Halo, Nexos.
Hej niedźwiedziu, cześć.
Witaj, Nexosie, witam widzów Nexosa, witam swoich widzów, witam wszystkich, witam cały świat. Czy chcesz zostać ściśnięty, zmasakrowany i tak dalej?
Nie, w sumie powiem ci, to nie jestem fanem. W każdym razie witamy wszystkich widzów na naszych kanałach, u mnie i u niedźwiedzia. Gramy z Warcrafta 3, jakby ktoś nie zauważył. Gramy 1 vs 1, od razu powiem.
Dokładnie tak. To już jest, warto wspomnieć, drugi mecz, ponieważ pierwszy mecz Nexos przegrał i powiedział: nie wrzucaj tego niedźwiedziu, bo tak dostałem.
Nie, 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 nie. To było tak, że dostałem disconnecta, a już dostawał w pierdziel, więc...
Nie! Jak mogłeś? Ośmieliłeś się tutaj przybyć. Chodźcie, moje wierne.
What?
No.
No nie wierzę, ej.
No serio.
Żeż w mordę.
Czyli wygrałem walkowerem.
Nie, ja jeszcze tutaj czekam na gospodarza.
Twój przyjaciel Nexos Hunter opuszcza Battle.net.
Połączenie przerwane.
<laughs>
Fa.
Aha, dostawał w pierdzie.
Powiem wam, że ten niedźwiedź przegrał po prostu, ale on o tym jeszcze nie wiedział.
To na pewno twój kot, martwy kot, zauważmy.
Właśnie, bo ja tu mam kota na ramieniu, on śpi sobie, on nie jest martwy, autentycznie. Proszę tutaj o nieśmianie się z mojego kota, który jest żywy jak najbardziej, tylko no zaśpi po prostu, no. Jak...
Twój martwy kot tak naprawdę darował ci upokorzenia i rozłączył ci internet w momencie, kiedy już miałeś dostać po dupie.
Czy ja wiem?
Powiedzmy sobie to w twarz, tak było. W ogóle ty grasz znowu orkami?
Nie, ale zmieniłem sobie trochę taktykę.
Aha. Zmieniłeś taktykę, rozumiem. No to muszę się przygotować na coś innego.
No.
W ogóle warto wspomnieć, Nexos jest bardzo parszywym rusherem. On mnie zraszował w poprzedniej grze i ja tę grę kiedyś wrzucę na internet i zobaczę, jak mnie raszujesz. Zobaczę, bo to jest przerażające.
No to bardzo dobrze, niech, no to wiemy, znaczy tak miało być w sumie, teoretycznie, ale powiem ci, że trochę zjebałem, ale dobra, niech będzie, niech będzie.
Ja już widzę moimi oczami wyobraźni, cóż takiego chcę tutaj zrobić w tej grze. Ja to już widzę.
No ja to biegnę, stary, zobaczę teraz, co ci zrobię.
O nie! Wieżyczka obronna. Spoko, już nie przybiegniesz.
Nie, no nie mogę, bo akurat na Turtle Rocku nie można cheezować aż tak bardzo.
Znaczy zależy od położenia, nie? Jakbyśmy byli obok siebie, tak jak w poprzedniej grze, no to w sumie można.
O, żeż w mordę, ale to zrypałem masakrycznie.
Dwie krypty zawsze na propsie. Na start. I robisz mazguli i cieszysz się zwycięstwem. Prostym zwycięstwem, łatwym zwycięstwem, przyjemnym zwycięstwem. Brakuje mi tu jednej rzeczy. O takiej rzeczy. Po.
Szybciej, budować się wszystko. No właśnie. Czy ty, niedźwiedzie, znowu grasz nieumarłymi?
Nie, gdzie?
No właśnie.
Ja nieumarłymi, ja nie umiem grać nieumarłymi.
W ogóle warto wspomnieć, że jesteśmy takimi dwoma casualami, które my gramy tylko myszką klikając, słuchajcie. Niedźwiedź autentycznie lewą ręką się masturbuje teraz, a prawą ręką...
Ej, skąd wiedziałeś? Naprawdę trzymam się teraz po jajkach.
No mówiłem, znaczy, kurde, w sumie nie chciałem tego wiedzieć, ale dobra. Takie niedźwiedzie jaja.
<laughs> Ale się uśmiechnąłeś! Już ci się tam jakieś kurde.
Tak, nie, stary, tak powiem ci, że ja to zawsze mam taki nienaturalny odruch uśmiechania się.
Uśmiechania się, jak myślisz o cudzym penisie.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Ojejciu, odkryłeś, stary. Już wiesz, koteł musisz go jakoś zdisować. Czy coś.
No, czy czekam na disa od koteła.
No, fuck you. <laughs> Dobra, ja tu już robię, tu wszystko pięknie.
Czym ty jesteś, Nexosie, że ja cię tutaj jeszcze nie znalazłem?
No właśnie.
I dokąd zmierzasz? Quo vadis? Dobra, trzeba tu wysłać troszeczkę panów do walki. Stwierdzam, że będziesz w tym miejscu. Uwaga. Halo? I czym ty grasz, Nexosie, Nexosiu? Naprawdę? Nie wierzę! Nie wierzę w to! Nie wierzę, naprawdę. Nie.
Co?
Już wiem, gdzie jesteś i nie wierzę w to, po prostu nie wierzę.
Jesteś obok mnie znowu?
A nie, nic nie powiem, nic nie powiem.
Jesteś obok mnie, kutasie.
Nieprawda. Dobra. Tankuj to. A nie da się zabić, idioto. Niech ktoś inny weźmie te obrażenia, no. Dobra, czy mogę zrobić jakąś fajną jednostkę miłości? Na pewno.
Jednostkę miłości. Ej! Dobra, ja tutaj ogarniam, powiem ci, że niesamowite mikro, makro.
Ja w ogóle nie ogarniam jak zwykle. Mój boks, no nie mogę zboksować jednostek. I cóż ja takiego znalazłem?
To ci double klikuje myszka po prostu. Odpuszcza ci klika po prostu w tym momencie.
Aha. Cóż my tu widzimy? Takie rzeczy, takie rzeczy. Czyli jednak orkowie, czyli nie zmieni...
Czy jesteś u góry? Czy jesteś u góry, penisie?
Oszukałeś mnie.
Stary, ja ci oszukista nic nie powiem, nic ci nie okłamałem cię.
Oszukałeś mnie. Jak mogłeś? To ja się cię zapytałem jak kolega. Jak kolega powiedział, gdzie jesteś, czym jesteś, Nexos? I ty mnie skłamałeś.
No nie no, stary, no skąd ja wiedziałem, że jesteś nieumarłymi, ale nie mogłem sobie pozwolić, musiałem trochę decepcji użyć.
Mhm.
Powiem ci, że u mnie istnieje taki termin, to już się go naucz. Nazywa się polityczna intryga.
Polityczna intryga?
Stary, i koniec. I to jest słowo, które musisz zapamiętać do końca i musisz go kojarzyć ze mną.
Polityczna intryga, więc chcesz powiedzieć, że to twoje oszukaństwo to była właśnie polityczna intryga.
Tak. Coś w tym stylu.
Jezus Maria, przerażające, aż muszę cię za to zniszczyć.
Polityczna intryga.
Co ty próbujesz w ogóle tutaj? Co ty tu próbujesz? No podejdź, no podejdź, no zapraszam, podejdź. Podejdź, no. O, już nie podejdziesz, co? Już się odwidziło atakowanie.
No. Spoko, stary. <laughs>
Dobra, ja to ogarnę. Ja nie dam rady, ja nie dam rady? Ja dam radę.
Niedźwiedziołaku, ty paskudny. Szybko tu trzeba.
Badania zakończone.
Niewierni przełamali naszą obronę.
Niewierni to brzmi tak, jakbym był wyznawcą Allaha w sumie.
Coś w tym stylu. Skąd wiesz, że nie jesteś?
Właśnie, może jestem. W sumie to bardziej orkowie są takimi imigrantami syryjskimi. Przybyli do naszego świata, przynieśli swoją kulturę, zasiedlili się i jeszcze wypowiedzieli nam wojnę. No to jest takie, trochę bolesne.
Takie trochę niekulturalne, co?
No.
Zamiast się dostosować do naszej kultury,
Bogatej?
dokładnie, bogatej kulturowo, kultura bogata kulturowo, to nie, to od razu. Z buciorami.
Jasne, stary.
Dobra, bić ich. Damy radę, panowie, damy radę.
Coś czuję, że wiem, gdzie jesteś.
Hold the line.
Hold the line.
Jak to nie ma szczątków, jak widzę, że są szczątki. Dobra. Spokojnie, panowie. Steady, steady. Nie! Nie!
No ale mikro i makro.
Mikro, mikro. Ponad wszystko. Nie! O.
Nie, co ty odpierdolasz? Za przeproszeniem, przepraszam, że tak mnie poniosły emocje, ale...
Poniosły i to bardzo. Jak mogłeś tak przeprzekląć brzydko?
No, przepraszam was wszystkich, ale powiem ci, że mój ork to taki trochę upośledzony się zrobił.
Uff, uff, uff.
Upośledzony.
Dobra, mam tyle hajsu i oczywiście moja myszka mi nie pozwala na wydanie tych pieniędzy. To jest przerażające. Dlaczego ja na to pozwalam? Tu, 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 tam, tu.
Dobra, to jest to.
Tutaj trochę może tego. O, dla odmiany. Brzmi jak dobry plan. Super. I tego pana.
Mądry plan.
Mądry plan, dokładnie, mądry plan. Tego pana poproszę. I ten pan zrobi coś takiego. To. O, ożywi i użyje tej umiejętności i haha! Haha! A ty gdzie tam stoisz? Wracaj tu. Ty, odlud.
Wracaj tu! <laughs> Dobra, czekaj, powiem ci, ja też tak piąte przez dziesiąte tutaj ogarniam, ale...
Ty. Poprzednia gra była lepsza, była dynamiczna i nasz komentarz był taki żywy, radosny, a teraz jest taki...
No, a teraz się skupiamy, wiesz?
Bo teraz znamy swoje umiejętności i wiemy, że to nie jest haha hi hi, to jest...
No, już teraz wiemy, że to... Ja myślałem, że to będzie, wiesz, takie easy game, kurde.
A tu jednak nie, okazało się, że Nexos coś potrafi, coś sobą reprezentuje, coś. Przede wszystkim kota.
Czy ja wiem. Prezentuję kota. Reprezentuję kota. <laughs>
Reprezentuje kota, reprezentuje JP. O Jezus, nie mogę zaznaczyć jednostek. Muszę sobie kupić nową myszkę. Muszę, po prostu muszę.
Zrób to, niedźwiedziu.
A dasz mi pieniądze na nową myszkę?
Stary, ty ponoć bogaty jesteś, więc nie.
Ja jestem bogaty?
No.
Ja nie zdradzę takich informacji, bo to zaraz widzowie powiedzą, ty to dlaczego nie kupisz sobie nowego komputera, by ci nie kosztowało.
Widzisz? A ja powiem wam, że kurde, niedźwiedź tutaj gra wam waszymi uczuciami.
Aha, aha.
No, czas na tutaj taką dziką taktykę taktyczności.
Nie tkniesz mnie.
Dobra. Dziką taktykę taktyczności.
Dobrobytu i ostrożności. No.
Spokojnie. Jestem przygotowany na każdą ewentualność. Chociaż w sumie na jedną nie jestem przygotowany, ale nie będę ci mówił na jaką.
Powiem ci, że ja tutaj na razie wolę siedzieć cicho.
Spokojnie, stary, spokojnie. Nie mów hop.
Kurde, nie możesz robić taki small talk, wiesz co to znaczy? To znaczy, że taki, wiesz, tak więcej gadasz, stary, niż kurde robisz coś, żeby mnie przerazić tylko.
Nie, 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 nie.
Ja się nie robię tutaj na takie rzeczy, niedźwiedziu.
Nie, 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 ja tutaj pracuję nad swoimi jednostkami i one tutaj pewnego dnia cię zniszczą, zobaczysz. To jest pewne.
No jasne, już na to czekam. Już na to czekam.
To dajcie mi to. Dziękuję. Okej. Myślisz, że masz ze mną szansę? Nie masz! Nie masz! Nie masz szans, zobaczysz. Zaoram cię. Założę ci homonto i będę orał tobą pole.
Homonto. Boże, co to było?
Homont.
Ja nawet nie wiem, co to jest.
To nie wiem, takie coś, to się zakładało kobietom kiedyś, żeby się nimi orało pole. To chłopaki nie płaczą, o tym koleś mówił.
What?
No, nie oglądałeś, chłopaki nie płaczą?
Oglądałem, stary, ale...
Tam było grucha, wiesz, co się robiło z kobietami w średniowieczu? Wiesz, co w średniowieczu chłopi robili ze swoimi kobietami? Zakładali im homonto i orali nimi pole.
Homonto, ja pierdzielę.
Homonto.
Cóż to za dziki termin.
Co homonto? Zrobimy tak.
Dobra.
Co by tu jeszcze zrobić, żeby cię zmasakrować tak doszczętnie już? Myślę nad tym. Może tak, może tak. Na pewno potrzebowałbym jeszcze, aha, tego.
Gdzie mam iść?
A wy co?
Co mam robić?
Co mam robić? Gdzie mam iść?
Dobra.
Musimy pokonać krasnoludy.
To jest to. Okej, lecimy, ziomek.
To my jesteśmy krasnoludy.
Lecimy z tobą tutaj, ziomek, równo.
O Jezus.
O, stary, co...
Czy to mój telefon zapikał? Nie.
Ja słyszałem twój telefon, stary.
To nie był mój telefon, spokojnie. To nie mój. To gdzieś za ścianą.
What? A też to słyszałeś?
No musiało impuls przejść.
Nie, no przecież ja słyszałem.
Mhm.
Ja słyszałem po twoim mikrofonie to mi poszło.
No tak. No ale to tak mam zazwyczaj jak tego. Jak na przykład moja matka rozmawia przez telefon za ścianą, to ja słyszę to przez ten.
Jejciu, jakżeś to powiedział, matka.
Matka.
Jak moja matka rozmawia.
No, moja matka, no trzeba mieć szacunek, tak? No to matka. Matko, to ja twój syn.
Tak.
A! Co ty O ty! O ty!
Słucham? Masz dla mnie złe nowiny, ale to może nie teraz, co?
Nie, to w sumie nie będzie na nagraniu.
Dobrze.
Jest w ciąży po raz drugi.
<laughs> Dobra.
A chciałeś mnie pokonać.
Lecimy. No, ja tu chciałem, powiem ci, że cię okrążyć, ale...
<laughs> Ty chciałeś okrążyć mnie? Stary. Stary. To ty jesteś otoczony.
Patrz, jaka dzika taktyka. Oto Johnny.
To ty jesteś otoczony, dokładnie.
<laughs> Co za koleś, co za typ.
Oko spoko, stary. Myślę, że idę cię zniszczyć.
Nie.
Już teraz, już w tym momencie.
Zapraszam. Dobrze, zapraszam.
Gdzie ty jesteś? A, no masz jakieś wieżyczki obronne. Tak się bawimy, tak?
Oczywiście.
Wieżyczki obronne.
Oczywiście, niedźwiedziu. Zapraszam cię na imprezę.
No to chyba nie. Zrobimy tak. Tutaj trochę ataku. Bum. Teraz tak. Temu panu nie.
O nie!
Wskrzeszamy, wskrzeszamy. Mordujemy, mordujemy. Bum, bum.
O nie, moja myszka! Co się stało z nią?
Tak, tak, twoja myszka na pewno.
Nie, niedźwiedziu, co ty mi robisz?
Niszczę, po prostu niszczę.
Nie, kurde, to miało być tak pięknie. Shit.
Jednak poszedłeś w wiwerny, wiedziałem, bo coś za długo nie atakowałeś jako ten ork.
No właśnie, chciałem zrobić wiwerny, a później ci zrobić nalot. Kurde, i nie wyszło, powiem ci. Dobra, czekajcie.
Dobra. Bum, bum. Potrzebuję więcej, więcej jednostek bojowych.
Żyję.
Nie!
Nie.
On nie może umrzeć! Aha!
No żeż kurde, dobra, chyba przegrałem, GG. Pierdziele, mogłem nie iść w te głupie wiwerny. Chciałem, kurde...
Ja przewidziałem to.
Wiesz co chciałem zrobić? Chciałem zrobić raszyk na początku, ale mówię, kurde, pójdę wiwerny i go później zrobię. Wiwerny mają taki OP damage później. Ale mnie skontrował. Dobra, GG, no przegrałem niedźwiedziu.
Ach, nareszcie, nareszcie udowodniłem swojego skilla w końcu.
<laughs> Shit! Nie, to nie był skill, to był mój noob po prostu. To był noob.
Mhm, na pewno.
Dobra, wychodzę, idę, nie, ja sobie z tą nie gram, kurde, nara.
Zawsze jest tak, że to nie jest... Bo to nie jest tak, że przeciwnik jest dobry, to zawsze jest tak po prostu, że no my zlamiliśmy. Ach, wspaniale.
O mój Boże.
No to dziękuję wam za obejrzenie tego jakże zacnego pojedynku, w którym zniszczyłem, zanihilowałem i upokorzyłem Nexosa.
To było słabe, ale odegram się, ale się odegram.
Znaczy i błąd popełniłeś, bo ja rzeczywiście przewidziałem w pewnym momencie, jak powiedziałem, że jestem
Właśnie ja myślałem wiwerny, mówię, kurde, to będzie super, bo zawsze wiwernami robiłem po prostu ludzi, ale zapomniałem właśnie, że te pająki, kurde, skontrowałeś mnie, dobra.
Bo ja powiedziałem coś takiego, że jestem przygotowany na wszystko z wyjątkiem jednego i w tym momencie zrobiłem sieci. <laughs>
Co za gnój, dobra, ciul, trzymajcie się ludzie, ja sobie idę się popłakać.
Żegnajcie.